Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj coś, na co wiele z Was czeka, czyli więcej makijaży moją nową paletą Herbaciana Róża. Dzisiaj postaram się zrobić dwa mocniejsze looki, dwa różne smoky eye, żeby pokazać Wam możliwości tej palety, pokazać Wam, jak zachowuje się pigment, jak się buduje, dlaczego zdecydowałam się na taką prasę, a nie inną. Wszystko opowiem Wam w trakcie nagrywania tego filmu. Zanim przejdę do oczu, jeszcze chciałam powiedzieć, że na policzkach oczywiście mam naturalny kontur, tak on się prezentuje. Dzisiaj nałożyłam troszeczkę więcej rozświetlacza. Uwielbiam to, jak on naturalnie podkreśla policzki. Jeżeli dostaniecie naturalny kontur i przerazi Was troszeczkę odcień w opakowaniu, on na skórze nie jest taki ciemny i ja go lubię nakładać bardzo, bardzo delikatnie, omiatając o pędzelek i wtedy otrzepując nadmiar i nakładając na policzek, wtedy rozkłada się idealnie, nie robi żadnych plam, daje efekt delikatny, który można budować, więc małą ilością na policzek nie zrobi Wam krzywdy. Cały kontur na policzku prezentuje się tak, róż też tutaj pięknie dopełnił całość, więc teraz przechodzimy do makijażu oka. Dzisiaj będę pracować na bazie z korektora, bo wydaje mi się, że na takich bazach najczęściej pracujecie. Ja bardzo lubię pracować na korektorze, bo on mi daje ładne krycie na powiece pod spodem. Postaram się zrobić makijaż o tym samym kształcie w różnych kolorach, żeby pokazać Wam, jak różne cienie zachowują się w tym samym makijażu. I zacznę oczywiście od najjaśniejszego beżu, czyli bawełnianej róży, którą nakładam pod łuki brwiowe, ponad załamanie, żeby tutaj cieniowanie ładnie mi się rozcierało. Muszę Wam powiedzieć, że wczoraj uświadomiliście mi, że ja za bardzo skupiłam się przy tej premierze na pokazywaniu tych kosmetyków z zewnątrz i za mało pokazałam Wam makijaży, więc mam nadzieję, że wybaczycie mi to roztargnienie i wynagrodzę Wam najbliższymi dniami to oczekiwanie na makijaże. Ale słuchajcie, jak wychodzi jakaś kolekcja albo paleta, to ja osobiście y, oglądam zawsze jak najwięcej filmów prezentujących y, właśnie produkty i nie oglądam wielu makijaży, ponieważ później, kiedy mm, widzę wiele różnych makijaży jedną paletą, to kiedy dostaję coś do ręki, to już nie mam pomysłu, nie mam żadnego swojego pomysłu na makijaże. I wiecie, no z mojej strony ważniejsze jest, ym, ważniejsza jest prezentacja produktu niż makijaże, ale widzę, że u Was jest całkowicie inaczej i nie mogę, już wiem, nauczyłam się na błędzie, że nie mogę mierzyć y, takich rzeczy swoją miarą, bo ludzie są różni i ja staram się, wiecie, Żeby wszyscy byli zadowoleni. Naprawdę, jeżeli ktoś odczuł, że ja mam premierę gdzieś, to bardzo Was przepraszam. Naprawdę, tworząc coś od lutego yy, tego roku, najgorszym scenariuszem w głowie byłoby spieprzenie premiery, a trochę tak wyszło. I kochani, nie będę się tutaj tłumaczyć, bo ludzie mają większe problemy niż ja, ale kilka zdarzeń losowych e, sprawiło, że to wyszło tak, jak wyszło, więc teraz jedyne, co mogę Wam e, dać od siebie, to wynagrodzić Wam e, tą właśnie premierę w postaci jak największej ilości makijaży, więc zaczynamy. Herbaciana róża, czyli cień najbardziej kontrowersyjny chyba w tej kolekcji. On jest bardzo delikatny, słuchajcie. Ja go stworzyłam po to, żeby on mi tworzył tutaj idealne połączenie em, skóry razem z makijażem. Na tym mi zależało. Jedyny cień, który kiedykolwiek em, widziałam, miałam w rękach, który byłby do niego podobny, to Makeup Geek Peach Smoothie. To był bardzo delikatny, jasno-pomarańczowy cień, który dawał właśnie y, możliwość rozblendowania idealnie każdego cienia, bo kiedy blendujecie cień czymś intensywnym, wzmacniacie makijaż, a mi zależało na tym, żeby kiedy chcecie zblendować właśnie granice na przykład w załamaniu powieki, żeby nie przyciemniać ani nie rozjaśniać makijażu. I to jest taki idealny cień. Kiedy na przykład chcecie go wzmocnić, możecie połączyć go z przybrudzoną różą i to zrobię po drugiej stronie. Ma całkowicie inny odcień i jest zdecydowanie mocniej widoczny, więc jeżeli chcecie czegoś pośrodku tych dwóch kolorów, to pamiętajcie, że możecie je połączyć razem. Jeszcze po tej stronie dołożę troszeczkę herbacianej róży. Zrobimy sobie dzisiaj dwa totalnie różne makijaże. Jeden będzie taki bardzo ciemny, intensywny, chyba bardziej matowy, drugi będzie błyszczący. Dwa razy smoky eye totalnie w innych odsłonach, więc zacznę może od smoky eye błyszczącego, czyli nałożę burbońską różę. Zacznę nakładać ją palcem. I burbońska róża, słuchajcie, tak samo jak damasceńska róża, ma dokładnie taką samą formulację jak Pień w słońcu i Delikatność natury z kwitnącej wiśni. Są to bardzo, bardzo miękkie, błyszczące, kremowe wręcz cienie w dotyku, które dają ekstremalny pigment. Zobaczcie, ja nałożyłam troszeczkę na palec, nałożyłam go na oko i jeszcze tyle pigmentu zostało mi na palcu, więc naprawdę <laughs> mała ilość wystarczy, żeby pokryć całą powiekę. Przepraszam Was, kochani, jak będę pociągać trochę nosem, ale jeszcze od już dwóch tygodni trzyma mnie choroba i ona też troszeczkę wpłynęła na y, jakość tej premiery, ale no nieważne. Słuchajcie, burbońska róża y, zarówno nakłada się fajnie palcem, jak i przechodzi na pędzel, więc jeżeli chcecie ją rozblendować, to wystarczy troszeczkę nałożyć na pędzel i ona przepięknie blenduje się do takiego fajnego brązu, dając efekt przejścia. Więc na dobrą sprawę cień przejściowy plus burbońska róża na całą powiekę i macie takie szybkie pięciominutowe smoky eye, które możecie wykończyć tylko i wyłącznie jasnym wewnętrznym kącikiem, rzęsami i, i tyle. I teraz na przykład w tym makijażu nie zależy mi już na tym, żeby przyciemnić załamanie powieki, bo wtedy mój makijaż pójdzie wyżej. Więc herbaciana róża jest tutaj idealnym takim em, środkiem, złotym środkiem, żeby rozblendować pięknie granice, ale żeby nie przyciemnić tego makijażu wyżej. I teraz tak, burbońską różę nałożę jeszcze też na powiekę dolną, na jej całą długość, żeby pokazać Wam taką prostą opcję tego smoky eye tylko i wyłącznie jednym cieniem plus herbaciana róża do wyblendowania. A potem sobie jeszcze z tym cieniowaniem pokombinujemy. Zobaczcie, on pięknie przenosi się na powiekę dolną, pomimo tego, że nie nakładałam tam bazy pod cienie, ani żadnego korektora. Tak to w sumie można zostawić, jeżeli zależy Wam na takim bardzo prostym, brązowym smoky eye. Doklejacie rzęsy, wewnętrzny kącik, na przykład złotą różą albo bawełnianą różą matową. I tak to można zostawić. Natomiast ja to oczywiście wzmocnię za pomocą czekoladowej róży. I czekoladowa róża pięknie aplikuje się na pędzel, pomimo tego, że nie pyli się w opakowaniu. Bardzo ładnie przekłada się nawet na błyszczące cienie. Łapie się do nich. Tylko nakładam mniejszą ilość, żeby nie zrobić tutaj plam, bo wolę sobie wyblendować dłużej, niż nałożyć za dużo i później kombinować z plamą. Dlatego też zależało mi na tym, żeby ta paleta była troszeczkę mocniej sprasowana, bo dla wszystkich osób, które nie mają wprawy w makijażu, jest to ułatwienie. Ale to, że ona jest mocniej sprasowana, to nie wpływa na formulację tych cieni, bo formulacja tych cieni, słuchajcie, jest dokładnie taka sama jak w wiśni. Teraz biorę miotełkowy pędzelek, żeby bardziej rozprowadzić ten cień u góry.
Formulacja, słuchajcie, jest taka jak w wiśni, więc jeżeli polubiliście tą formulację, która była w wiśni, to tutaj niczym to się nie różni oprócz prasy. A jeżeli chcecie mocniej nałożyć kolor, to wystarczy mocniej nałożyć go na pędzel, po prostu bardziej w tej wyprasce pomiziać, on się wtedy mocniej zaaplikuje na włosie pędzla. Ja jestem też osobą, która lubi budować takie bardzo mocno przydymione makijaże, takie rozblendowane jak gradient zrobiony w Photoshopie. Zawsze się staram, żeby te makijaże były jak najlepiej roztarte potrafię, więc cienie, które też dają mi kontrolę nad tym wszystkim, po prostu mi to ułatwiają, ale zaraz pokażę Wam, jak skumulować pigment, żeby nałożyć go więcej. I w mojej pracy z cieniami też bardzo dużo cienia zawsze y, ląduje w powietrzu, bo ja mocno otrzepuję te, y, ten nadmiar cienia, który jest nałożony na pędzel, więc teraz przy tej formulacji, y, to jakby przy samym nakładaniu bardziej kontroluję y, ilość, więc tym samym tyle nie ląduje w powietrzu i nie marnuje się, przez co ta paleta będzie zdecydowanie bardziej wydajna niż na przykład inne palety typu Kwitnąca Wiśnia albo, nie wiem, palety Anastazji. Bo tam jednak ten pigment nakłada się bardzo, bardzo szybko i po prostu więcej go aplikujecie od razu na pędzel. Teraz na taki mały pędzelek nałożyłam czekoladową różę. Otrzepuję nadmiar i staram się skumulować ten pigment właśnie w zewnętrznym kąciku, żeby wzmocnić tutaj go. Możecie zobaczyć, że ten cień praktycznie zachowuje się jak czarny, tylko nie wyciera się właśnie do takiej brzydkiej szarości, na której mi nie zależało w tej palecie. Zależało mi nadal, żeby on pasował po roztarciu do brązów, dlatego ma w sobie nutkę brązu. Jest to czerń po prostu z nutką brązu. Kiedy tłumaczyłam Hani, o co mi chodzi z tym cieniem, to powiedziałam: Hania, czerń, ale dodaj po prostu do niej troszeczkę brązu. Później pokazywałam na Instagramie, że wysyłałam do pani technolog mieszanki cieni z tego wszystkiego, co miałam, żeby jak najbardziej wytłumaczyć jej mój zamysł danego odcienia, bo pani technolog też myśli bardziej, wiecie, matematycznie niż artystycznie, więc czasem wytłumaczenie przez maila odcienia, który chcecie uzyskać, jest ciężkie do przekazania przez internet, więc chciałam, żeby po prostu miała jakiś namacalny dowód na to, jaki cień mam na myśli, jaki odcień mam na myśli. Na dół, przy samej linii rzęs, Również czekoladowa róża. Naprawdę lubię pracę tymi cieniami. Zobaczcie, jaki jest gradient. I słuchajcie, dostałam kilka wiadomości od Was z obawami, czy ta paleta będzie się tak samo dobrze aplikować jak kwitnąca wiśnia. No zobaczcie, tu się wszystko pięknie blenduje, pigment jest na miejscu. Jeszcze raz mówię, te cienie prócz tego, że są mocniej sprasowane, w ogóle nie zmieniły swojej formulacji, więc jeżeli byliście zadowoleni z wisienki, to tutaj nie będzie żadnego zaskoczenia. Wydaje mi się, że to cieniowanie jest ładne. Jeszcze troszeczkę tutaj popracuję z tym zewnętrznym kącikiem. Jeszcze troszeczkę herbacianą różą porozcieram to cieniowanie tutaj w zewnętrznym kąciku, żeby one tak idealnie się wtapiało w skórę. W sumie na dobrą sprawę mogłabym też rozetrzeć dolną powiekę. Też to zrobię. Herbaciana róża jest idealna właśnie do rozcierania brązów na dole, żeby je ładnie rozetrzeć, ale żeby nie wyjść z nimi za nisko. I po to właśnie ten cień jest taki delikatny, żeby być takim łącznikiem waszego cieniowania razem ze skórą. I na tym mi zależało, dlatego właśnie wygląda tak w palecie, jak wygląda i jest to zamierzone, nie jest to żaden przypadek. Na wewnętrzny kącik nałożę złotą różę. Najpierw nałożę ją bez żadnego wspomagacza, może dołożę troszeczkę glitter primera na sam wewnętrzny kącik, ale chciałam pokazać Wam, że ona sama przepięknie się przykleja i w sumie nie czuję tutaj potrzeby, żeby dokładać kleju. Wzmocnię troszeczkę efekt, dodając brązu. Dobra, od razu w tym oku wytuszuję rzęsy i dokleję sztuczne, tusz Eveline Viva Full Lashes. Rzęsy kleję oczywiście od spodu. Nie powiem Wam niestety, co to za model, bo y, zgubiło mi się opakowanie. Wydaje mi się, że są to rzęsy um, Eylure, ale nie dam sobie ręki uciąć, naprawdę. Nie chcę Wam tutaj na sto procent mówić.
I tak prezentuje się cieniowanie na jednym oku. Robimy drugie i drugie będzie zdecydowanie bardziej intensywne. Więc mając już to połączenie herbacianej róży z przybrudzoną różą, pójdę troszeczkę dalej, biorę pustynną różę i buduję sobie pigment w załamaniu. Nie będzie to makijaż typu cat eye, tylko bardziej okrągły, bo taki, w takich smoky lubię się najbardziej. Teraz ciemniejsza, piżmowa róża. Zobaczcie, ja się nie boję tego cienia pomiziać w opakowaniu, bo on mi się idealnie wtedy nałoży na pędzel. Nie są to cienie, które musicie delikatnie dotknąć i boicie się, że pół cienia Wam odleci. To są cienie, które spokojnie możecie, do których spokojnie możecie mieć cięższą rękę, bo wiem, że wiele osób właśnie taką rękę do cieni ma i zależało mi na tym, żeby Wam też było wygodnie tymi cieniami się obsługiwać. Nieraz, wiecie, robiłam szkolenia dla osób początkujących na przykład i widziałam, jak mocno dotykają cieni, więc wydaje mi się, że taka formulacja to jest po prostu ułatwienie. A i też zależało mi na tym, słuchajcie, żeby te cienie nie robiły tego, co wiele cieni matowych, takich mocno napigmentowanych robi, czyli e, kiedy staracie się dokładać kolejną warstwę, to w pewnym miejscu Wam się odkleja i już nie potraficie załatać tak jakby dziury. Tutaj nic się takiego nie dzieje, tutaj możecie budować pigment aż do momentu, kiedy będzie Wam odpowiadał, więc biorę sobie jeszcze może herbacianą różę samą, bo zależy mi na tym, żeby właśnie stworzyć tutaj dymek, ale żeby już nie podwyższać tego cieniowania. Dobra, teraz czekoladową różę, słuchajcie, biorę na palec i nakładam ją bardzo mocno, intensywnie na środek powieki palcem. Zaraz będę ją blendować, ale zależy mi na skupieniu pigmentu przy linii rzęs, który zdecydowanie łatwiej zawsze nakłada się palcem.
Dobra. Wyżej już z tym pigmentem nie chcę iść. Zobaczcie, ile cienia jeszcze zostało na palcu. To naprawdę są napigmentowane cienie. Jedyny cień, który może wydawać się mało napigmentowany, to właśnie herbaciana róża, ale on jest specjalnie właśnie w takiej, w takim odcieniu. Dobra, rozcieram sobie powolutku to, ale powolutku, żeby wtopić to cieniowanie w resztę cieni. Nie chcę z tym e, ciemnym cieniem wyjść za wysoko, bo od razu zrobię sobie taki efekt lima na oku. Nie eleganckiego smoky eye, tylko ewidentnie coś nie poszło. Więc tutaj powolutku, nie dokładając już produktu, tylko rozcierając to, co jest. Teraz piżmową różą wyblenduję sobie granice czekoladowej róży, ale wracając do czekoladowej, czyli do tej najciemniejszej, ja dostałam ją do ostatecznego potwierdzenia na różnych prasach, czyli ten cień był różnie sprasowany. I ja sobie go aplikowałam i blendowałam. I słuchajcie, dlaczego zdecydowałam się na największą prasę właśnie przy tym cieniu? Bo dopiero przy tej największej prasie on mi się pozwalał budować. On nie robił właśnie tego efektu odklejania się od powieki, tylko ładnie nachodziła każda kolejna warstwa na siebie, przez co można było zbudować nim taki właśnie pigment, jaki widzicie tutaj, bez żadnych plam. Więc to, że zdecydowałam się też niektóre cienie sprasować mocniej, to nie tylko to, co miałam w głowie, że łatwiej będzie się ich używać, ale po prostu w pracy z tych wszystkich pras, które dostałam do testowania, były dla mnie najwygodniejsze, więc uznałam, że jeżeli dla mnie są najwygodniejsze, no to tym bardziej dla kogoś, kto nie jest wprawiony, będą ułatwiaczem. No i teraz dobra, mamy taki pigment, więc ja sobie przejdę do powieki dolnej, żeby stworzyć sobie tak jakby ramę oka, a później zadecyduję, co będzie w wewnętrznym kąciku, więc em, zacznę od piżmowej róży. Nakładam ją od zewnętrznego kącika mniej więcej do połowy oka. Dalej nałożę coś jaśniejszego, żeby zakończyć to cieniowanie. W zewnętrznym kąciku czekoladowa róża, żeby połączyć ten najciemniejszy punkt u góry z dołem. Może ja sobie wezmę lusterko, będzie łatwiej.
Bawełniana róża, czyli beż, żeby troszeczkę wyczyścić to, co wyjechało za nisko. Do tego makijażu linię wodną muszę ewidentnie wypełnić czarną kredką, więc to zrobię i zaraz wracam. Dobra, kochani, użyłam jednak kredki brązowej, jest to Eveline Eye Max Precision w kolorze brown i ona jest taka bardzo fajna, ciemna, bardzo chłodna, więc pasowała mi tutaj bardziej niż czerń. Zobaczcie, tak ona się prezentuje. I teraz, kochani, wewnętrzny kącik. Na wewnętrznym kąciku chciałabym, żeby było strojnie, żeby coś błyszczącego tutaj się pojawiło, żeby coś tutaj przemycić, więc nałożę troszeczkę glitter primera na wewnętrzny kącik, żeby tym razem pokazać Wam, jak to się aplikuje z glitter primerem. I chyba nałożę połączenie bursztynowej róży do złotej róży. Najpierw bursztynowa róża, która jest troszeczkę ciemniejsza, cieplejsza. Muszę te drobinki tak zatrzeć, żeby nie było takiej brzydkiej, widocznej granicy błysku i matu. Wydaje mi się, że będzie to iście um, sylwestrowo-karnawałowa propozycja. Dobra, zobaczcie, zrobiłam takie ombre drobinkowe i największą kumulację tego pigmentu daję przy wewnętrznym kąciku, a złota róża, która jest jaśniejsza, trafia na sam wewnętrzny kącik, żeby też zrobić ombre z błysku. Od najjaśniejszego do najciemniejszego, do bardzo ciemnego smoky eye. Wydaje mi się, że to daje taki gwieździsty efekt. Jeszcze troszeczkę pobawię się tymi pojedynczymi drobinkami. Dobra, i żeby ten błysk, kochani, nie przytłoczył tego makijażu, na dolny wewnętrzny kącik nałożę bawełnianej róży, czyli matowego beżu, który również nam tu pięknie rozświetli spojrzenie, ale nie da już takiego mocnego efektu jak błysk. Dobra, i jeszcze na granicy troszeczkę przybrudzonej róży. I tą przybrudzoną różą też delikatnie rozetrę sobie cieniowanie w dół. Oczy skończone, do tego konturówka z kolekcji kwitnącej wiśni.
I do tego dzisiaj nałożę Osakę, czyli najbardziej e, ciepłą, nude'ową wersję różu z mojej kolekcji szminek. Rozpuściłam włosy i tak prezentują się dwie propozycje makijaży wieczorowych moją paletą Herbaciana Róża. Mam nadzieję, że pokazałam Wam, że pigment w tej palecie jest. Można go bezproblemowo budować, nie trzeba tutaj za dużo się napracować i dodatkowo nie pyli się ani w palecie, ani na twarzy przy tak mocnych makijażach, więc na tym właśnie mi zależało. Mam nadzieję, że będziecie zadowoleni z jakości, jeżeli zdecydujecie się na zakup tej palety. Mam nadzieję, że makijaże będą dla Was inspiracją, na przykład na zbliżającego się Sylwestra, chociaż nie wiadomo, jak ten Sylwester będzie wyglądał, ale nawet jeżeli spędzicie go w domu, w gronie najbliższych, to pamiętajcie, że możecie się wyszykować i ubrać właśnie w takie makijaże. Także mam nadzieję, że będzie to inspiracja dla Was. Bardzo dziękuję i chciałam jeszcze raz przeprosić wszystkich z Was, które czekały na większą ilość makijaży. Naprawdę będę nadrabiać. Mam nadzieję, że Wam to wynagrodzę. Buziaki, trzymajcie się. Pa, pa.